Przed tym spotkaniem bombardierzy usytuowani byli w tabeli bezpośrednio nad Ego Klub Sopot. Można zatem powiedzieć, że był to pojedynek o 6 punktów. Obejrzeliśmy bardzo dobre, szybkie i wyrównane widowisko, w którym jednak bramki zdobywali tylko Sopocianie. Dlaczego tak się stało? Próbowali po końcowym gwizdku arbitra wyjaśnić piłkarze obu ekip.
Wykorzystali nasz największy problem, który mamy, skuteczność. Skontrowali nas i wygrali zasłużenie 3-0. Mieliśmy bombardować wszystkie drużyny, no ale tak jak widać, no mamy na razie problem z skutecznością.
Bombardować bramkę rywali.
Mam nadzieję, że do końca sezonu to naprawimy i utrzymamy się w tej lidze dalej.
Powiem tak, nasz bramkarz dzisiaj miał szczęście. Dzisiejszego wieczoru przyjechał na mecz, właśnie parę meczy ostatnich nie grał, dzisiaj przyjechał, dopisało mu szczęście, tak jak całemu zespołowi.
No i oby tak było nadal. Jak wasza sytuacja ligowa?
No teraz przeskoczymy właśnie zespół bombardierzy i podskoczymy w tabeli tam ze 2-3 miejsca i będzie całkiem nieźle, bo tam do środka tabeli zmierzamy, a więc będzie, myślę, że coraz lepiej. W przyszłym tygodniu dwa mecze przed nami, a więc do przodu.
Ciekaw jestem, jak ego klubowiczów po takiej wiktorii powinno wzrosnąć nieco.
Tak, po dzisiejszym meczu, po zeszłym meczu po prostu wracamy na właśnie dobry tor, jak tutaj dzisiaj zaprezentowaliśmy w dzisiejszym meczu. Myślę, że ten mecz, sytuacje wykorzystane naprawdę 3-0 na 0 z tyłu. Myślę, że wyszedł mecz nam całkiem nieźle.
Pozdrawiam całą naszą drużynę FC Bombardierzy.
Szybko pozdrawiam, bo już nas nie widać.
Pozdrawiam wszystkich z Trójmiasta i cały zespół Ego Klub Sopot.
Dziękuję.